Hej kochani, witajcie w 15 dniu Vlogmasu. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. Oczywiście proszę Was o łapkę w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. Jestem w ogóle, chciałam powiedzieć tak na początku filmu, że jestem przeziębiona, smarkam i mam nadzieję, że się do Wigilii nie rozchoruję. Mam nadzieję, że będę mogła nadal dla Was nagrywać filmiki do świąt. I tutaj mam coś takiego, oczywiście to mi się tak przesuwa. I tutaj pierwszy właśnie zaczęłam od biżuterii. Tutaj mamy fajną cukrową laskę, czyli taki pierścionek, zaraz Wam pokażę. Ach, tak wygląda, taka ładna, podoba mi się bardzo. Dzisiaj to chyba tylko będzie otwieranie kalendarzy adwentowych, może coś tam pogadam z wami, bo nie lepiej się czuję, tak jak mówiłam, jestem przeziębiona, no, mam katar, zobaczcie. I tak, dzisiaj jest 15. Po prostu się beznadziejnie nie czuję. Już jeszcze sprzątam dodatkowo. Tutaj coś mi tutaj wypadło. Ach, mi się rozwala. No niestety. Tutaj chyba z jakiegoś okienka wtedy wypadło, coś takiego. Albo po prostu z jakiegoś innego i nie będzie, ale dobra. I taki spray. To jest do włosów i do ciała spray taki. No ładnie pachnie, oczywiście, że tak do końca zapachu nie czuję. Zaczęłam już ten zapach już chyba tracić. Więc to jest to. Tutaj oczywiście rozpadła mi się piąteczka i ten kalendarz wygląda strasznie. A teraz może ten. Smarka po prostu. O, tutaj jest piętnastka, piąteczka, tę piątkę dużą. I tutaj mamy pilniczek. Znowu pilniczek. Oczywiście się śmieję z tych pilniczków. Ten kalendarz mi się rozwala. O, taki ładny pilniczek, nie powiem, taki ładny czerwony pilnik. Przedtem mieliśmy chyba, zaraz wam pokażę, gdzie to jest. Zaraz tutaj. Tutaj. I tak, mieliśmy taki pilniczek, zaraz wam pokażę. Mieliśmy taki pilniczek i mieliśmy taki pilniczek, czyli To nie mam więcej pilniczków? Nie. Czyli to jest już, jakby powiedzieć, czwarty pliczek w tych kalendarzach, co się trafiło. A jeszcze mam w swojej kolekcji troszeczkę. A jeszcze trochę mam pilniczków, nie wiem już ile, będę musiała policzyć. I powiem wam, że jak będziecie chcieli, to może jutro przyniosę jeszcze inne pilniczki, które mam i zobaczymy, ile jest tych pilniczków. Ile taka kolekcja by się zbierała. Oczywiście z pilniczkami, więc no widzicie, no. Dzisiaj trafił się pilniczek i w poprzednich kalendarzach też pilniczki. Więc fajnie. <laughs> Oczywiście zawsze się przydadzą pilniczki. Mówię, że taki do końca zbędny gadżet, nie? Bo czasami na przykład jak szukam pilniczka, to nie mogę znaleźć. A to jest no, fajna rzecz. Będzie śmieję się z tych pilniczków trochę. <laughs> Dobra, ale ładny jest. Powiem wam, że bardzo ładny tej wygląda, taki czerwony, świąteczny. Wiecie, jakieś pacynki, czy coś, to takie... To się nie przyda, nie? W ogóle wybaczcie, że będę tak przez film, o jest, mam nosem smarkać, bo tak jak mówiłam, jestem chora, niestety. Ale oczywiście będę nagrywać codziennie, nie? Filmy i mam nadzieję, że się tak nie rozłożę. No i o tym właśnie teraz mówiłam, czyli pacynka, czyli powiem wam, że wolę naprawdę pilniczek, bo się przynajmniej przyda, niż jakaś pacynka. Takie coś mi się na pewno nie przyda. Może nie jest twarde, miękkie nawet, ale mi się to nie przyda. Tak jak mówiłam, wolę to. Z dwójkę złego. Dobra, tutaj mam kalendarz, więc tutaj, o. I tutaj mam 15. Może jak to jest. No i tutaj jest coś, o, to coś takiego kiedyś miałam, czyli taki scrub do, czyli maska, nie, to maska do ten, bo miałam scrub do, właśnie do, tak było zwinięte. Miałam taką maskę, miałam taki scrub do ust, no i będę miała do kolekcji maskę, więc fajnie. Więc bardzo fajnie. I tak jak mówiłam wam wczoraj, przedwczoraj, to taki lekki się robi ten i DIY. Tę 15. A, tutaj mamy błyszczyk. Oczywiście jeszcze pójdziemy na dół jeszcze do tych kalendarzy adwentowych. Też będę tam otwierała. Może tak. Może tak te kalendarze na razie położę tutaj, że już tutaj widać, że były otworzone. I teraz DIY ten 15. Tutaj mamy cień. I zobaczcie, jaki ładny cień. Taki niebieski. Tego cienia, proszę, taki ładny niebieski cień, więc fajnie.
Z Max & More. Ten kalendarz. No i tutaj szukam 15. Oczywiście jeszcze przy okazji właśnie montowania filmu będę też sprzątała. Bo na smarkę to wybaczcie. O, taki mały produkt, fajny. Tutaj, o, zobaczcie. Takie fajne. To jest skrab do ust, więc fajnie. Na 15. Tutaj coś takiego. Tutaj mamy balsam albo szminkę. Teraz wam pokażę, jak ona wygląda. O, jaka ładna. Taka z serduszkiem. I co jeszcze zostało nam? Zaraz zobaczę. Ach, baterka. To jest z moich ulubionych kalendarzyków. I tutaj mamy gumkę. Fajna taka gumeczka puchata. Więc fajnie. Super. Już jestem w pokoju, co jest ten duży kalendarz adwentowy. I tutaj mam już 15 gdzieś. Tak, tu mam 15. Tutaj mam świecę. I świeca taka duża. Fajna. Tak ciężko teraz ten, bo mi zapach, więc to jest jedna rzecz. I powiem wam, że tutaj dotarła nowa ozdoba do ten kalendarz. Czyli taka moja stara ozdoba drewniana. Jest na AliExpress kupiłam, no, AliExpress. I tutaj mamy tu 15. Tutaj mam 15. I tak, tutaj jest coś dla Belli. Czyli taka zabawka. Fajna. Więc super. I kolejny to jest taka bransoletka. Tak wygląda. Może sobie nałożę. Teraz wygląda ta bransoletka, taka ładna z gwiazdką. Tutaj mam też płatki pod oczy, więc te rzeczy dzisiaj się trafiły w tym dużym kalendarzu adwentowym. To jest cała zawartość kalendarzy adwentowych i zaraz Wam powiem, co mi się najbardziej podoba. I ta zabawka dla Belli. Oczywiście ją specjalnie schowałam przed nią, bo będzie miała na prezent. Więc tak, co mi się tutaj podoba, jeśli chodzi z tych rzeczy. Tutaj jest. Na pewno podoba mi się ten skrab do ust. Na pewno mi się podoba ten balsam, to jest fajny. A jeszcze to, <laughs> co wam pokazywałam właśnie. Podoba mi się jeszcze pierścionek, jest naprawdę prześliczny.
Na pewno oto do włosów fajne jest. Co jeszcze mi się podoba? No i ta gumka jeszcze, no. Jest fajna taka, fajna puchata. Więc te rzeczy mi się najbardziej podobają, czyli tutaj mam 5 rzeczy mi się podoba w tym kalendarzu adwentowym. A czego jestem najmniej zadowolona, to na pewno z tej pacanki. Bo z tego pilniczka to jeszcze może się przyda. Otworzyliście wszystkie już kalendarze adwentowe. Możecie napisać w komentarzu, jakie wam się kalendarze podobają, które otwieram i jakie też rzeczy z tego kalendarza adwentowego wam się podobają. I tak jak wam pokazywałam, co mi się podoba. Gumka zawsze się przyda. Pilniczek też się jeszcze przyda, no. Nie jest tak źle jeszcze. <laughs> Lakieru żadnego tu nie było. <laughs> W ogóle od dużego czasu. To chyba tylko jeden lakier chyba tylko był. A tak to na razie nie było. I też właśnie na początku filmu mówiłam, że jestem przeziębiona. W ogóle mam nadzieję, że mnie słychać jest, że nawet jak jest mikrofon, to mnie słychać, bo przez nos po prostu mówię. Przedtem też byłam u mojej mamy. Później jak przyjechałam, no to się zdrzemnęłam i tak do 14 gdzieś spałam. Później oczywiście tam jeszcze ogarniałam. I teraz właśnie wam nagrywam właśnie te kalendarze adwentowe. I mam taką ciekawostkę, bo zawsze się przed świętami robię właśnie paczki. Takie właśnie prezentowe dla moich bliskich, czyli dla mojej mamy, dla moich sióstr, tam dla siostrzenic. W tamtym roku jeszcze robiłam paczkę dla mojej babci, więc w tym roku no niestety nie zrobię paczki dla mojej babci. Zawsze się cieszyła, jak ja tak zawsze tam mówiła, nie trzeba, nie trzeba, nie trzeba, jak starsze panie. Kredki do oczu czarne. Miałam komu tam naprawdę te czarne kredki, które się trafiały. Ona też lubiła tusz do rzęs, zawsze dawałam dla niej, zawsze się cieszyła. Też pielęgnację dawałam, też się zawsze cieszyła. Ja też co roku zawsze jakaś grypa u mnie bierze. W tamtym roku to nie wiem właśnie, czy przed świętami, czy po świętach zachorowałam, czy na Sylwestra. Mam nadzieję, że w tym roku na Sylwestra nie zachoruję. <laughs> Czy nawet po Sylwestrze. I też, nie wiem, czy mówiłam wam, czy nie, ale Sylwester będę spędzała tutaj w domu. Oczywiście już planuję. W ogóle zaczęłam późno planować Sylwestra, bo zawsze wcześniej planuję Sylwester. I tak jak mówiłam, będzie właśnie w domu. Nie wiem właśnie, czy tutaj będziemy siedzieli i będziemy też, czy na dole będziemy siedzieli i ten, zobaczymy, jak to będzie z moim mężem. Bo oczywiście i też nie wiem, czy wam mówiłam, czy nie, ale też kalendarzyk też kupuję nie tylko, żeby był film i content na YouTubie, ale też lubię otwierać kalendarze, a po drugie I mam frajdę, że mogę komuś podarować coś z tych kalendarzy, że nie tylko dla siebie zatrzymać, ale też zrobić prezent i to bardzo lubię. Dlatego kupuję te kalendarze adwentowe. I nieraz mój mąż mówi, po co kupujesz te kalendarze adwentowe? I powiedział na początku, tego nie rozumiał, nie? A ostatnio właśnie kupił mi, ostatnio właśnie przed Vlogmasami kupił właśnie ten fioletowy kalendarz adwentowy. I tak tłumaczyłam mu zawsze, że po prostu jest content i po prostu też prezenty też wtedy mam, więc wtedy robię, to są oczywiście nowe kosmetyki, więc też mogę na prezenty dać. I też oczywiście sobie zatrzymuję, nie muszę wtedy kupować kosmetyków, nie? Tylko też powiem Wam, że będę musiała kiedyś zrobić właśnie porządek w mojej toaletce. Oczywiście na pewno po nowym roku zrobię. I też na pewno Wam nagram moich ulubieńców. Właśnie nie wiem, kiedy to zrobię, bo też się sprzątam i w ogóle. Więc właśnie nie wiemy, czy jeszcze przed świętami, czy przed Nowym Rokiem zrobię, czy po Nowym Roku, bo też nie wiem, jak to wszystko <laughs> będzie. Też jeśli chodzi o święta, no to nie wiem, czy kiedyś Wam mówiłam, czy też nie. Ale pierwsze zawsze przyjeżdżam z mężem do moich rodziców. Później oczywiście, czy ten sam dzień, czy na później jedziemy do moich teściów. No i tak spędzamy święta. Oczywiście akurat w tym roku chciałabym kupić choinkę. To znaczy taką większą niż mam, bo ja mam chyba 1,50 m, coś takiego. Mam choinkę, bardzo starą choinkę, to jeszcze choinka mojego wujka. Więc to jest taka też, kiedyś jak mieszkaliśmy w domu rodzinnym mojej mamy i kiedyś tam mieszkał też mój wujek, też świętej pamięci, też to znaleźliśmy starą choinkę. A wtedy nie mieliśmy choinki, więc mieliśmy fajną choinkę i do tej pory mamy tę choinkę. Bardzo ona stara jest, ma na pewno 30 lat. Taka sztuczna, chodzi mi o sztuczną. To jest właśnie sztuczna choineczka. I też właśnie dzisiaj byłam też siostrą w jednym sklepie. Chyba Leroy, ja mylę. <laughs> I tam były prawdziwe choinki. I też wiem, że niektórzy decydują się na prawdziwe choinki. Ja pamiętam, też wam powiem taką historię z mojego życia, z mojego dzieciństwa. I zastanawiam się, czy może w tym roku może prawdziwą choinkę może je postawić? Może tu dwie może ubrać? Jedną prawdziwą, drugą sztuczną? Tak się właśnie zastanawiam. Czy właśnie dwie nie ubrać choinki? No zobaczymy. Dam pomysł dla mojego męża. I pamiętam jeszcze w dzieciństwie na działce rosły takie alejkami choinki.
I zostały tylko 3. Kiedyś jak będę na działce, to wam pokażę te choinki. Są po prostu przeogromne. Są po prostu wielkie te choinki. Po prostu 3. I były alejkami. I zawsze pamiętam, co roku, jak byłam dzieckiem, dziadek zawsze ścinał te choinki i zostawił 3 choinki. I pamiętam, zawsze te choinki ładnie pachniały. I też właśnie w tej działce, co te choinki te 3 nadal rosną, 3 choinki, no tak, takie są dwie takie, no, takie przy sobie, <laughs> jakieś, a druga taka jest taka chudziutka, taka ciutka chudziutka, po prostu. To tak się śmieję. Czy to sobie nie postawia, to jest ogromna, wielka. Nie wiem, czy właśnie w Białymstoku ta, co na rynku Kościuszki stoi, to pewnie się jest mniejsza, mała porównanie właśnie do tych, co mamy. I pamiętam, że właśnie mówiłam tak, co roku dziadek ścinał te choinki. I pamiętam kiedyś, któreś święta pamiętam, było coś takiego, że siostrą chyba się tam bawiłyśmy, no i strąciłam tą prawdziwą choinkę i część bombek się pobiła, niestety. Nie wiem, czy kiedykolwiek jakaś bombka mi skaleczyła. Kochani, jeśli Wam się filmik spodobał, proszę Was o łapkę w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam Was do następnego vloga, do zobaczenia i trzymajcie się, hej!